Cześć, witam serdecznie w sto dziewiętnastym odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Przed nami kolejna pełna dyskografia kultowego już dzisiaj zespołu. Po e, Tadeuszu Nalepie przyszedł czas na drugi zespół big beatowy w Polsce założony przez Franciszka Walickiego. dwudziestego pierwszego października niestety pożegnaliśmy jego lidera. Franciszek Walicki to absolutna legenda, nazywany ojcem polskiego rocka, założyciel pierwszych big beatowych zespołów w Polsce. Pierwszy był Rhythm Blues, który został rozwiązany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, konkretnie dwudziestego drugiego marca, ze względów politycznych. W tym samym dniu Franciszek Walicki powołał do, zesp- powołał do życia zespół Czerwono-Czarni. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim założył trzeci zespół. Wszyscy członkowie, szczególnie wokaliści, byli finalistami drugiego, pierwszego i drugiego Festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie, który odbywał się w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Tych finalistów zebrało się na tyle dużo, że śmiało Franciszek Walicki powołał do życia kolejne dwa zespoły, właśnie Czerwono-Czarnych. Natomiast drugim zespołem, czy trzecim w ogóle, który założył, byli Niebiesko-Czarni. I właśnie ich pełną dyskografię chcę teraz przedstawić. Natomiast powiedziałem, że dwudziestego pierwszego października pożegnaliśmy lidera Niebiesko-Czarnych. Owszem, zmarł Wojciech Korda, a zatem Niebiesko-Czarni. W Niebiesko-Czarnych, moi drodzy, e, zaczynały swoją karierę takie legendy jak Krzysztof Klenczon czy Czesław Niemen. E, debiutancki singiel, pierwsza siódemka, e, z towarzyszeniem, e, o ile dobrze pamiętam, Michała Burano, który również e, był wokalistą Czerwono-Czarnych. E, ten singiel ukazał się już w roku bodajże tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Natomiast na pierwszy longplay trzeba było troszeczkę poczekać, bo aż do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego.
I teraz tak, według numeru katalogowego jest to pierwszy longplay z tak zwaną muzyką młodzieżową. Dlaczego pierwszy? Ano dlatego, że sugeruje to numer katalogowy pierwszego presu X L trzysta trzydzieści jeden. I o ile Czerwono-Czarni powstali wcześniej, tak swój, swój debiutancki album wydali kilka miesięcy później. Natomiast legendarny fotografik i autor okładek, zdjęć na okładki, e, Marek Karewicz właśnie dla Niebiesko-Czarnych zrobił pierwszą w życiu okładkę płyty. To jest właśnie ta pierwsza okładka e, rock'n'rollowego zespołu, można by powiedzieć, e, zrobiona zdjęcie, pierwsze zdjęcie, które wylądowało na okładce, zrobione przez Marka Karewicza. E, debiutancki album Niebiesko-Czarnych, no to klasyczne granie e, big beatowe. Natomiast e, mamy tutaj e, dwie kompozycje e, stworzone przez Czesława Niemena do słów Franciszka Walickiego, czyli założyciela e, Rhythm Bluesa, e, czerwono-czarnych, niebiesko-czarnych, w późniejszym czasie e, zespołu Blackout, który potem przemianował na Breakout, tak, to był jego pomysł. E, Potem zajmował się też e, ostatnią grupą de facto, którą się zajmował, to było S B B. I tak samo on był odpowiedzialny za przeniesienie Czesława Niemena do y, Akwarel. On spowodował, że po prostu e, z zespołu Chochoły, e, Chochoły przekształciły się w Akwarele i zaczęły akompaniować Czesławowi Niemenowi. Tutaj, moi drodzy, na tym debiutanckim albumie mamy pełny pierwszy skład zespołu. Oprócz e, muzyków, instrumentalistów, takich jak nieżyjący już niestety Zbigniew Podgajny. Po tym długim dość wprowadzeniu e, zacząłem prezentować pierwszą płytę zespołu Niebiesko-Czarni. E, moi drodzy, no lata sześćdziesiąte, czysty big beat. Jeszcze raz przypominam, że to jest pierwsze zdjęcie na okładkę zrobione przez legendarnego fotografika Marka Karewicza. Potem przez całe lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte e, był nadwornym fotografem różnych gwiazd z tamtego okresu. Moi drodzy, e, zacząłem od składu, a zatem Zbigniew Podgajny, organy, fortepian, harmonijka ustna, już niestety muzyk nieżyjący. Janusz Popławski, gitara solowa, również już niestety nieżyjący. Wojciech Korda, gitara rytmiczna, również nieżyjący.
E, Krzysztof Wiśniarowski, gitara basowa i Tadeusz Głuchowski, perkusja. E, jeżeli chodzi o perkusistę i gitarzystę basowego, nie wiem, jak w tej chwili wygląda sytuacja, czy żyją, czy nie, natomiast na pewno Zbyszek Podgajny, Janusz Popławski i Wojtek Korda już niestety nie. To jest pierwszy skład, skład podstawowy grupy Niebiesko-Czarni, natomiast teraz pora wymienić wokalistki e, i wokalistów, laureatów e, pierwszego i drugiego e, Festiwalu Młodych Talentów e, w Szczecinie. E, Zaśpiewali na tej płycie w utworze trzecim i czternastym na płycie Helena Majdaniec, e, w pierwszym i dziesiątym Ada Rusowicz, w utworze numer pięć Michał Burano, w utworze piętnastym, czyli ostatnim zamykającym płytę, Czesław Niemen, drugi, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty Wojciech Korda i Piotr Janczerski w utworze dwunastym. Piotr Janczerski, bardzo ciekawa postać, również nieżyjący niestety. Także tutaj właściwie z tego pięcioosobowego składu instrumentalistów żyje prawdopodobnie Tadeusz Głuchowski i Krzysztof Wiśniarowski. Natomiast jeżeli chodzi o wokalistów, nie żyje już Helena Majdaniec, Ada Rusowicz, Czesław Niemen, Wojciech Korda i Piotr Janczerski. Z tego składu żyje tylko Michał Burano, jeżeli chodzi o wokalistów. Ehm, moi drodzy, pora w końcu przejść do tego, co zawiera ta płyta. Mm. Otwierający płytę utwór Hej dziewczyno, hej e, to kompozycja Czesława Niemena do słów e, Franciszka Walickiego, e, który przybrał e, pseudonim artystyczny Jacek Grań i napisał na dobrą sprawę większość e, utworów na tę płytę, e, chociaż e, zdarzali się autorzy tekstów Piotr Janczerski czy nawet Marek Gaszyński, też niestety już nieżyjący, świetny mm, popularyzator i znawca polskiego e, rocka i big beatu. E, tutaj trzymam pierwszy pres e, tej płyty. Okładka niestety e, troszeczkę rozklejona, natomiast to co ważne, mamy tutaj ten pronit rozmazany, czyli to mamy absolutnie pierwsze tłoczenie. sześćdziesiąty szósty rok. E, oprócz e, utworu, o którym wspomniałem, e, mamy tutaj jeszcze mm, Kultowy, klasyczny Niedziela będzie dla nas. Góralską przeróbkę piosenki ludowej Idzie Dysc. Mamy Marię Elenę, którą również przecież wykonywał chociażby zespół Pesymiści. I Zabawa w Ciuciu Babkę. Zabawa w Ciuciu Babkę wykonana przez Czesława Niemena, potem na jego płytach z okresu z niebiesko-czarnymi. Moi drodzy, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym <clears throat> Niebiesko-Czarni nagrywają drugi album, e, płytę Alarm. Tutaj już e, słychać troszeczkę e, naleciałości, że tak powiem, jakby, jakby ta płyta miała być kontynuacją debiutu. Natomiast, natomiast e, e, jest tutaj już parę naprawdę ciekawych piosenek, nawet zahaczających o e, bluesa. E, skład e, muzyków zmienił się. E, e, chociaż nie, muzycy e, jako, jako e, instrumentaliści, proszę bardzo, skład został ten sam. E, natomiast e, nie, generalnie rzecz biorąc to jest ten sam skład co poprzednia płyta. Okej, okay. Czyli wystarczy e, wspomnieć po prostu, co na tej płycie się znajduje. Na tej płycie e, mamy parę e, utworów e, bardzo znanych w tamtych czasach, w latach sześćdziesiątych, jak Adagio Cantabile, e, kilka instrumentalnych utworów typu Appendix, e, Pod naszym niebem, e, czy Skończyły się wakacje. Natomiast e, największy przebój chyba z tej płyty to e, Pożar w Kwaśniewicach i za, e, zaśpiewany przez Piotra Janczerskiego i Za daleko mieszkasz miły, e, wykonany przez Adę Rusowicz. E, muzyka Czesław Niemen, słowa Jacek Grań, czyli Franciszek Walicki. E, czyli tutaj notabene na tej płycie właśnie zabrakło już Czesława Niemena, bo bo yy, przeszedł do yy, zespołu Akwarele, które przekształciły się z zespołu Chochoły, yy, jako zespół akompaniujący Czesławowi Niemenowi. W związku z tym yy, no yy, już tutaj na tej płycie fizycznie go nie było. Yy, ta płyta to unikat. Dlaczego ja mówię, że unikat? Mało tego, że jest to yy, pierwszy press E, bo znowu mamy tutaj tego rozmazanego Pronita. E, to jest płyta w stanie Near Mint, co w latach sześć-, co na lata sześćdziesiąte, szczególnie polskie płyty, jest ultra rzadkością. E, rozmawiałem nawet z jednym z moich widzów, e, pozdrawiam serdecznie Pawła Włodarczaka. To jest dokładnie ta płyta, e, Alarm. E, no ona jest po prostu w idealnym stanie, jak na tamte, jak na tamte czasy, wiesz, jak wyglądały polskie płyty. E, pozdrawiam cię serdecznie. E, dalej, e, moi drodzy, mm, generalnie rzecz biorąc, e, te dwie pierwsze płyty Niebiesko-Czarnych potem ukazały się jako reedycje w serii z archiwum Polskiego Bitu, jako że polskie nagrania wybrały te dwie płyty jako najlepsze Niebiesko-Czarnych. Natomiast powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o tą klasykę Big Beatu, rzeczywiście em, niebiesko-czarni byli bliżej tego rock'n'rolla z kolei jak czerwono-czarni. Ba-, tamci byli bardziej po prostu tacy typowo młodzieżowi, jakieś teksty o, o kwiatkach, o ptaszkach, o kółkach. E, natomiast tutaj już e, Franciszek Walicki zaczął pisać takie teksty, no bardziej ambitne, bym powiedział. Proszę bardzo, Niebiesko-czarni, Alarm. E, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym grupa Niebiesko-Czarni wydaje album Mamy dla was kwiaty. E, dla co po niektórych jest to pozycja kultowa, e, natomiast e, ja tutaj mógłbym wyróżnić e, utwór tytułowy, e, czyli, czyli Mamy dla was kwiaty. E, mogę wyróżnić zdecydowanie Przyszedł do mnie blues. To jest bardzo ciekawa piosenka, dlatego że to jest kompozycja e, Wojciecha Kordy do tekstu Bogdana Lebla. I ciekawostką jest fakt, że Przyszedł do mnie blues to pierwszy w ogóle utwór, jaki ten e, rewelacyjny poeta i prozaik Bogdan Lebl e, zdecydował się napisać tekst do utworu, powiedzmy, big beatowego, rock'n'rollowego. To był jego pierwszy tekst. Potem oczywiście stał się nadwornym autorem tekstów zespołów Blackout, Breakout i samego Tadeusza Nalepy. I dla niego de facto tylko pisał. Ale właśnie ten pierwszy utwór napisał dla zespołu Niebiesko-Czarni. Eee, na drugiej stronie mm, na drugiej stronie notabene Jeszcze mamy takie kawałki jak Halo, jak się masz, czy Nie mów jej. E, numer katalogowy tej płyty X L czterysta osiemdziesiąt jeden, przy poprzedniczkach debiut X L trzysta trzydzieści jeden, tak jak mówię, pierwsza fotografia Marka Karewicza, pierwsza okładka. E, druga płyta to X L czterysta dziesięć, czterysta jedenaście było Dziwny jest ten świat, pierwsza złota płyta, więc rok sześćdziesiąty siódmy, zaraz równolegle praktycznie wyszły te płyty. Natomiast tu mamy e, Pronit X L czterysta osiemdziesiąt jeden i jest to również e, pierwszy press, dlatego że label jest szary. Okładka jest w masakrycznym stanie, na, e, znaczy to też jest do podklejenia. Natomiast tutaj mamy tak zwanego e, no takiego, takiego kremowego pronita i w tym momencie to jest pierwsze wydanie, to jest pierwszy press. E, potem, e, co prawda jest to już pronit prosty, <clears throat> czyli mamy tutaj wydanie z sześćdziesiątego ósmego roku, aczkolwiek, e, aczkolwiek e, już na prostym, na prostym pronicie, czyli to już wiadomo, że końcówka lat sześćdziesiątych tak teoretycznie łapała się na ten prosty pronit. E, moi drodzy, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, e, jak zauważyliście, e, rokrocznie <clears throat> Niebiesko-Czarni wydawali swoje płyty, ukazał się czwarty album Niebiesko-Czarnych, e, album e, Twarze. Album Twarze to już jest e, wielki skok w muzykę bardziej ambitną, nie tylko teksty, ale w muzykę bardziej ambitną. Ehm, tutaj mamy kolejne wielkie hity, ale już zagrane bardziej e, rockowo, e, przynajmniej dla mnie. Tutaj mamy takie kultowe kompozycje jak otwierająca płytę Na betonie kwiaty nie rosną. E, mamy, e, e, mamy, moi drodzy, e, Mogło być inaczej, rewelacyjny utwór wydany, wykonany przez Adę Rusowicz. E, czy Gdzie niesiesz e, swe dwadzieścia lat. Jeszcze wartałoby zobaczyć na skład z płyty Mamy dla was kwiaty, ale myślę, że mm, nie było tutaj wielkich zmian. Natomiast jeżeli chodzi o płytę Twarze z roku sześćdziesiątego dziewiątego, tutaj e, nastąpiły pewne zmiany w, w składzie zespołu. Pojawił się muzyk Mirosław Polarek i pojawił się Krzysztof Potocki, który wcześniej grał w zespole Blackout z, z Tadeuszem Nalepą. I pojawił się również Wiesław Żakowicz. Okładka Gatefold.
Bardzo proszę. I środek. Po prawej stronie Wojciech Korda, po lewej Ada Rusowicz. Słynną opaską na głowie, wiadomo, hipisowskie tematy odezwały się nawet i na polskim rynku. To jest również wydanie ym, pierwsze. Czerwony Pronit, tym razem X L pięćset sześćdziesiąt. E, Twarze to dla mnie najlepsza płyta studyjna niebiesko-czarnych. E, natomiast swoje opus magnum, apogeum e, swojej twórczości, e, sam Wojciech Korda e, tak tłumaczył e, rozwiązanie e, zespołu, zawieszenie działalności. E, zawiesili działalność trzydziestego czerwca siedemdziesiątego szóstego roku po, kon-, po ostatnim koncercie. E, natomiast e, działali od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, czyli de facto czternaście lat na scenie. E, natomiast, natomiast e, ich opus magnum to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. W związku z tym, że jako niewielu oprócz e, e, Black, e, zespołu Blackout e, było im dane e, być, e, jak to się wtedy mówiło, za granicą, e, było im dane zobaczyć e, na żywo e, legendarne Jesus Christ Superstar. Ta rock opera tak wstrząsnęła e, Wojciechem Kordą, że postanowił przyjechać do Polski i zrobić coś podobnego w Polsce. I mało tego, udało się. Dlatego, że w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim ukazała się dwupłytowa, um, ukazał się dwupłytowy album Naga. Tutaj mamy część pierwszą i część drugą. Moi drodzy, <clears throat> jakby tego nie nazwać, koncept album, na pewno jest to płyta, która stanowi tak zwaną całość. E, z tych płyt e, nie da się wybrać jednego utworu, e, dlatego że po prostu to w całości, jak to się mówi, brzmi najlepiej. Wydanie stereofoniczne S X L zero osiemset osiemdziesiąt jeden, płyta numer jeden i e, S X L osiemset osiemdziesiąt dwa, płyta druga. E, zaraz ją pokażę. Tradycyjnie oczywiście fotografię wykonał Marek Karewicz. E, proszę bardzo.
Tutaj płyta numer dwa. No i niebiesko-czarni zrobili bardzo dobrze, dlatego że do wykonania tego, tego dzieła, bo inaczej tego nazwać nie można, e, zaprosili również e, Stana Borysa. To naprawdę właściwy człowiek na właściwym miejscu przy tego typu e, wielkich formach. E, dla mnie Naga Niebiesko-Czarnych to jedna z najważniejszych płyt koncepcyjnych, zdecydowanie jest to koncept album. E, chociażby koło naszego polskiego e, również Mrowisko Klanu, przecież mimo tego, że jest to muzyka baletowa, również jest to koncept album. Przynajmniej tak jest zaliczana jako muzyka baletowa. Wiadomo, że tam jest e, spora dawka po prostu e, niezłej psychodelii, co z baletem akurat nie ma nic wspólnego. Naga, moi drodzy, wcale się nie dziwię, że niebiesko-czarni zawiesili działalność po tak wyczerpującej trasie, która potem miała miejsce, no i wystawieniu tej rock opery po prostu yy, ileś tam razy. <clears throat> Jednak, moi drodzy, yy, notabene tutaj w tym miejscu by trzeba było zamknąć dyskografię Niebiesko-Czarnych, bo rzeczywiście to jest ich ostatni album. Natomiast kwestia jest jedna, że w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem Franciszek Walicki dokonał niemożliwego. Zorganizował dwie imprezy, dwie gigantyczne imprezy, które nazwano Old Rock Meeting i tam sprowadził nieraz z zagranicy największe swoje gwiazdy lat sześćdziesiątych. Odbył się gigantyczny koncert, który na szczęście został na kilku płytach upamiętniony. Mówię o imprezie Old Rock Meeting, czyli słynnym pięciopłytowym boksie, który również pokażę za jakiś czas. Potem była wersja skrócona, tak zwana zielona okładka na dwóch longplayach, ale również niebiesko-czarni podczas tej imprezy, jak się okazało, świętowali swoje dwudziestopięciolecie. Było to jednocześnie dwudziestopięciolecie polskiego rocka, aczkolwiek też nie do końca, dlatego że biorąc pod uwagę pierwszy koncert grupy Rhythm Blues, który odbył się dwudziestego czwartego marca pięćdziesiątego dziewiątego roku w gdańskim klubie Rudy Kot, no to ten polski rock de facto miał więcej jak dwadzieścia pięć, dlatego że ta płyta wyszła w roku osiemdziesiątym siódmym, ósmym nawet. Natomiast kwestia jest jedna, to jest aż trzypłytowy kolos i tutaj mamy niebiesko-czarni zaprosili, zaprosili gości. Mianowicie zaprosili Tadeusza Woźniaka, zaprosili Piotra Szczepanika, zaprosili grupę Skaldowie.
oraz Alibabki. Dodatkowo pojawił się Henryk Fabian z zespołu Czerwono-Czarni, pojawił się ich pierwszy konferencjer Piotr Janczerski i w finale wszyscy zaśpiewali Czy nas jeszcze pamiętasz. E, trzypłytowe wydawnictwo. Moi drodzy, okładka również do podklejenia. Natomiast mamy już klasyczne labele polskich nagrań. S X dwa tysiące sześćset szesnaście, siedemnaście i osiemnaście. Trzypłytowe wydawnictwo. E, to oczywiście wszystko miało związek z tą imprezą, którą, po, którą postanowił zorganizować Franciszek Walicki. E, było to wręcz karkołomne przedsięwzięcie. Nie wszyscy w to wierzyli, że to się uda, a tu proszę bardzo. Utrwalone to zostało praktycznie na aż, jakby to wszystko policzył, na dziesięciu płytach, bo mamy wersję podstawową, czyli ten pięciopłytowy koncert, czyli cały koncert, a tutaj jest po prostu jak gdyby dodatek. Przynajmniej dowiadujemy się, kto tam jeszcze wystąpił, bo to ja myślę, że to jest jedna i ta sama impreza. Tak e, prezentuje się e, dyskografia zespołu Niebiesko-Czarni. E, jeszcze warto wspomnieć, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojawiła się krótka seria Gwiazdy Mocnego Uderzenia, gdzie pojawił się Michał Burano, Ada Rusowicz i Czesław Niemen, którzy również zamieścili na tej płycie e, utwory e, z okresu z Niebiesko-Czarnymi.